Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wodjak i dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć już drugą, kolejną maskę przeciwgazową, również za darmo, tym razem będzie to optyk. Także jak zwykle w naszych poradnikach podstawa to lokalizacja. Jak widzicie, znajdujemy się niedaleko początkowej lokacji, w lokacji startowej tak naprawdę, ale niedaleko początkowej wioski Zalisia. Dokładniej z lewej strony wioski znajdują się obory. Nas interesuje budynek lewy, patrząc od strony drogi, która leci niedaleko tej lokalizacji i w środku tak naprawdę żadne niebezpieczeństwa raczej na nas nie czekają, aczkolwiek czasami można tu znaleźć kilka mutantów w okolicy, ale raczej na zewnątrz. Kiedy przejdziemy całą tą oborę, cały ten budynek, w prawym rogu znajdziemy właśnie skrytkę, a w skrytce wewnątrz w torbie po przeszukaniu znajdziemy maskę przeciwgazową optyk. Maska nie różni się aż tak drastycznie od Aurory, którą mieliśmy już okazję znaleźć w jednym z poprzednich moich poradników, aczkolwiek jest to zawsze pewnego rodzaju upgrade. No i jest to już druga maska, którą możemy na terenie tak naprawdę pierwszej lokalizacji startowej w grze znaleźć. No i słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli poradnik Wam się podobał, jeżeli poradnik Wam się przydał, to zostawcie subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami ze Stalkera dwa i nie tylko. A tymczasem mówił dla Was Wodjak, trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Hej, hej.